Hej słodziaki, a dzisiaj drugi odcinek na wasze życzenie K-pop Demon Hunters z temu. Stało się to trochę memicznym powiedzeniem. Nieważne. Jeśli też uwielbiacie K-pop Demon Hunters, koniecznie zostawcie kciuka do góry, a my przechodzimy już do pierwszej rzeczy, bo słuchajcie, tym razem, no po prostu temu oszalało. Jest taki wybór tych rzeczy. <laughs> Tak, jest za mocno.
Aż tak?
Więc przygotujcie się, złapcie się czegoś i zaczynamy od bardzo mocnej rzeczy.
Na przykład od tej choinki.
I ją macie na filmiku proponowanym. Mocno będzie przez cały odcinek, więc to nie jest najmocniejsza rzecz, ale ona mnie bardzo ciekawiła.
Co to jest w ogóle?
To jest podstawka pod Rumi. Rumi, czy ty, ty tak wyglądałaś?
Rumi. Okej. Groźnie wygląda.
Tak, trochę nie jej figura. Natomiast jeśli chodzi o strój, coś mi się nie zgadza kolorystycznie.
Bo to jest do tego, żebyś sobie sama przerobiła.
A, patrz! Wisiorek jest od wcześniejszej wersji, tak samo jak ta kurtka, tylko jest w kolorach golden. Nie skleja mi się to wszystko. To jest strój jej z początku, z How It's Done, ale nie w tych kolorach. Mało tego, jej twarz nie pasuje do Rumi, ale warkocz. Ładnie to wygląda. Spróbujmy ją na tym postawić.
Bo to chodzi o to, żeby samemu to dokończyć, ja ci mówię, żeby pomalować jej tutaj wszystko, no.
A. No dobrze, a czy ona będzie faktycznie stała na tej podstawce? To mnie ciekawi. O, patrz, ma jeszcze ten, tylko że on jest srebrny, a ona miała bardziej taki fioletowy. No ale nic, czy ona ma go gdzieś trzymać? Tak, zobaczcie, tu jest taka dziura w ręce.
Wojowniczka. Wojownicze żółwie ninja.
To ma być.
Tak.
Tak.
Okej, źle nie wygląda.
Zauważamy?
Z daleka bym powiedział, że to jest ona, tak szczerze.
No w sumie wiesz, no ten warkocz robi robotę tak naprawdę. Nieważne, w co by była ubrana, on jest bardzo charakterystyczny i bardzo ciężki. Dlatego ja nie wiem, jak to ocenić. Jak myślisz? Kurczę, naprawdę nie wiem.
No nie, no taka szósteczka, no. Jest odwzorowany, jest okej, jest po prostu okej.
sześć na dziesięć. Wypadałoby ją naprawdę mocno przemalować i zająć się jej twarzą, bo to nie jest twarz Rumi. Swoje oceny koniecznie piszcie w komentarzach, czekam na wasze opinie odnośnie pierwszej rzeczy. Natomiast ja chciałam was jeszcze szybciutko zaprosić na sklep mufinki kropka p l, gdzie nasz Alfred oraz Fredzia, odwrotnie tak, Fredzia, Fredzia oraz Alfred czekają na was oraz może coś świątecznego już się tam znalazło, także sprawdźcie sobie, macie link w opisie.
Ania!
No, nie będę was okłamywać, już przymierzałam to i było na jednym z odcinków, bo nie mogłam wytrzymać, zanim wszystkie inne rzeczy dojdą na czas, dlatego otworzyłam to, wyprałam.
Piżama.
Tak, to jest piżama.
Brudna! Widzowie, ja ją widziałem, mówiłam, w koszu na pranie, sto procent.
Ale ja już ją wyprałam.
Tak?
Tak.
Nie ufam ci.
Ja jeszcze jej tylko nie wyprasowałam, ale oprócz tego, że jest sztuczna, więc człowiek, człowiek się jednak poci, więc to jest sto procent pewnie poliester, tak, dokładnie.
Gacie.
Dzień dobry, Kicia.
No cześć.
Bo jest to inspirowana właśnie piżamą Zoey. Słodkie żółwie. Nie no, ona jest mega cute. Zoey miała fioła na punkcie żółwi.
Żółwiki.
Bardzo mi się ona podoba. Oprócz oczywiście materiału, samo wykonanie i żeby na przykład pójść tak na piżama party, będzie sztos. Ale no cóż, trzeba ją założyć.
Piżamka prezentuje się tak. Bardzo mi się tak, jak mówię, podoba. Ja szczerze dałabym jej dziesięć na dziesięć. Nie, dobra, dziewięć na dziesięć, ponieważ faktycznie jest gorszy materiał i człowiek się będzie pocił. Aczkolwiek no wygląda sztos, przyznaj.
No dobra, ona jest ładna.
No na jakąś imprezkę. Piżama party! Ej, właśnie widzowie, może chcecie, żebyśmy zrobili piżama party z K-pop Demon Hunters? Dajcie mi znać.
Nie, lepiej nie.
Ej, czy ona miała jakiegoś pluszaka?
Chyba że będę derpi.
Coś miała.
Pewnie żółwia.
No, no pewnie tak. Zostańmy jeszcze w temacie tych żółwi. Będziemy oglądać dwusekundowe filmiki o żółwiach taplających się w wodzie. Jakoś tak to było, już nie pamiętam. Kupiłam szczotkę z tym motywem, ale teraz już widzę, że oczekiwanie kontra rzeczywistość.
O, z żółwiami.
Czekaj, wyjmijmy ją z folii, zanim będę ją oceniać. Tadam! No, ten nadruk jest średnio zrobiony.
Uuu, ej, strasznie słaby jest ten nadruk. W ogóle bardzo dziwne odcięcie. Weź tamtą stronę.
Tak. I zobacz, jest strasznie wyblakła.
Uuu.
Na internecie miała takie bardzo mocne te kolory. Co prawda oczywiście pasuje do tego patternu i fajnie, że takie coś zrobili, ale mogli chociaż ten nadruk lepiej zrobić, bo wygląda to średnio.
No wygląda średnio, ale no cóż, i tak jest ładne, no. Što...
Znaczy wiesz, na podróż albo na takie piżama party właśnie. Do tego stroju macie jeszcze szczotkę. No, na piżamie wygląda to ładniej, o wiele ładniej. Ona nie była droga, aczkolwiek w Rossmannie są tańsze i pewnie o wiele wygodniejsze do użycia. No ale jednak, jeśli nie chcecie samemu sobie pomalować, no to temu przychodzi z ratunkiem. Aczkolwiek to ocenię takie trzy na dziesięć.
No czwóreczka, no. Taka czwórka!
Właśnie, jestem strasznie ciekawa, która z Huntrix jest waszą ulubioną postacią? Zoey, Rumi czy Mira? Koniecznie dajcie mi znać. Ja oczywiście uwielbiam Mirę, aczkolwiek w Rumi będę miała najwięcej zdjęć. Nieistotne. Przechodzimy do kolejnej rzeczy. O, jeszcze w sumie jako mikrofon taki by się nadała. To będzie mega urocze. Słuchajcie, ja kocham kotki. Ej, halo, a my?
Ja kocham kotki.
<laughs>
Siemanko, cześć, z tej strony Ania. Dzisiaj kocham kotki, jutro będę kochała pieski. Tak, mam zamiar kupić psa.
Jestem w team kotki.
Co? Nie chcesz pieska? Zawsze chciałaś mopsa. Mopsik, mopsik, mopsik i co? Nie ma mopsika.
No nie ma.
Nie ma, ale możemy ci kupić mop.
Słuchajcie.
Co?
Po co mi mop?
No, żeby umyć podłogi.
Mama Jake.
Brudna podłoga, trzeba ją umyć.
Słuchaj, mamy tak. Kociakowych Saja Boys. To będzie sztos. Tak, patrz. Czy tą folię się zrywa? Od razu sobie zobaczę, bo powiem, że jest wyblaknięta, się okaże, że się... O, mój paznokieć szedł fajnie.
Się zrywa, czy się nie zrywa?
Tak, udało się, zobaczcie. Zrywa się i pod tym jest bardzo ładny.
A, no dobra, Jezu.
Błyszczy się elegancko.
Spoko.
Z tej strony też nie wygląda źle, jakby się obrócił. I tak, mamy tu romansa. Mamy tu Baby Sodzie. Tu jest Abi.
Myślę, że mistery.
A, to jest Mistery, faktycznie, tu jest Baby Sadzia.
Nie będę nic mówił.
I mamy naszego Jinu. Jinu jakoś taki najnudniejszy kolorystycznie. A do tego mamy zawieszki. Trochę słabo, że nie jest to gotowe. Wiesz, że ja muszę jeszcze to tak brać, zakładać na ten breloczek.
No.
W sensie...
Chyba że się bali, że się porysują.
Ale miały folię przecież. Ciężko mi powiedzieć, tu na pewno damy minus jeden punkt, no bo jednak powinno być już piękne, gotowe, eleganckie.
Bo to nie rozumiesz, to jest homemade, że samemu robisz w domu.
A później powiem, o, sama zrobiłam taki breloczek.
A, widzisz, sama zrobiłaś w domu, no widzisz?
Sama zapięłam to kółeczko, pięknie.
No.
Ale jeśli chodzi o ich prezencję, no, no wygląda bardzo dobrze.
No wygląda dobrze, tak szczerze. Taka siódemka się należy, moim zdaniem.
Jakie siedem? Ja tutaj daję moim zdaniem dziewięć na dziesięć. Wyglądają bardzo ładnie.
No Dobra, może być dziewiątka, spoko.
No proszę cię, no taki baby sadzia, kociakowy.
Ty mówisz tak tylko dlatego, że są kotami.
W sumie to tak, ale są bardzo ładnie zrobieni i bez tej folii tak samo wyglądają bardzo shiny. Shine bright like a diamond, widzowie. Zobaczymy, jak widzowie ocenią w komentarzach właśnie. O, widzisz, nawet Pipi się zainteresowała. Pipi, znajdziemy ci kawalera?
Co? Co?
Sadzia boy? Sadzia. Nie, jednak nie. Dobrze, ona jest silną, niezależną kocicą. To jest mocne, więc ponownie złapcie się czegoś, bo możecie teraz upaść z krzesełek czy z czegokolwiek wy tam siedzicie teraz. To są figurki, które... Ojejciu, dwie Rumi, dwie Miry i dwie Zoey, ale są w różnych strojach.
Miry i dwie.
To nie jest strój Zoey. Coś jest z nim nie tak.
Bo to są inspirated.
Ale patrz, ma swoją broń. Co prawda trochę jej się zlewa z rączką, więc ja bym to poprawiła. Ale na przykład twarz nie jest zła, tylko oczy się nie zgadzają. No i oczywiście kolor całości, ale możemy to powiedzieć, że to jest po prostu taki w wersji silver.
Tak, złota.
To jest srebrne.
Jeszcze gold brakuje takiej złota. A jaka jest?
Czekaj, czemu się nie trzyma? O, dobra, i teraz tak. A nie, na przykład może ta druga się zgadza. Tak, zobacz, kolorystycznie, no jest chyba okej. Oprócz no jej broni, ale to tam kwestia nawet lakierem do paznokci można to przejechać.
Spoko.
Trochę ma brudny nosek i tu, i tu zauważyłam.
Maszyna źle zrobiła.
No, maszyna trochę tak. Wyglądają tak samo, w sensie, że są z tej samej formy, no nie? Czy mi się wydaje?
Tak. Wydaje mi się, że tak. Chyba tak?
Może wątpliwości.
Nie, z innej. Inaczej jest głowa, chyba że głowa jest zruszana.
Tak? Mogła się, się ruszyć, no.
Tak, tak, głowa jest zruszana.
A, patrz, znowu jej broń jest w innym kolorze. Tu jest trochę ubrudzona, więc Rumi jest trochę gorzej zrobiona, jeśli chodzi o pomalowanie. Ma tutaj takie też odcięcie, ale sądzę, że można też to spróbować pilnikiem nawet spiłować. Jak się robi takie figurki? Z jakichś form?
Tak, na formie jest.
Bo to nie jest drukarka trzy D, to jest po prostu...
Chyba jest taka tokarka, nie tokarka. Masz taką formę, wlewasz po prostu plastik. Tylko nie wiem, jak wygląda sytuacja z kolorowaniem, bo to raczej... W sumie, jeżeli ktoś się zna, to może napisać. Wystarczy wpisać w YouTubie, jak się robi laleczki i pewnie już będzie pokazane, jak ktoś coś takiego robi na maszynie.
Jestem ciekawa. Najbardziej mi się podobają włosy Miry. Bardzo ładnie wyglądają. Jej buty się kolorystycznie zgadzają, ale zobacz, Mira jako jedyna jest pozbawiona broni. Jak się nazywa broń Miry?
Mhm, no bo jest miła. Co, ona ma włócznie.
Taką...
A włócznia albo glewia.
Okej, ja się nie znam na tym. Pomyłka została w folii. Czy ją się jakoś tu włada? Być może. Że przepraszam, to, to jest moje niedopatrzenie. Jeśli mam wybierać, to najbardziej podoba mi się chyba ta Zoey.
Mhm.
Na drugim miejscu Mira, a Rumi jakoś tak naj, najgorzej moim zdaniem wypada.
No, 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 zdecydowanie.
Te figurki daję pięć na dziesięć, nie jest to nic powalającego, ale jest fajną na przykład bazą, żeby sobie coś przerobić. Tak jak zrobiłam na tym szorcie, przerobiłam właśnie lalkę Rumi na lepszą Rumi. Rumi, co ci zrobili? Ulepszyli mnie. Więc może to samo zrobię z nimi. Jak myślicie, zrobić szorce, jakie przerabiam, trochę piłuję i maluję? Dajcie mi znać, a my lecimy do kolejnej rzeczy. Ej, to jest małe, ale to jest mocarne. To jest logo Sadzia Boys z drukarki trzy D, to już widzę.
No na pewno.
Kitek, kiedy my kupimy drukarkę trzy D?
No nie wiem, no bo ja chciałem już dawno, a ty powiedziałeś, poczekaj Łukasz, jeszcze nie teraz.
No bo nie wiem, ile to miejsca zajmie, a my nie mamy miejsca w mieszkaniu.
Dużo, dużo to miejsca zajmie.
No to właśnie, drapaki Pipi, trzeba drapak świąteczny rozłożyć dla Pipi.
Ja mam pomysł, może wyrzucimy po prostu twoje rzeczy.
Na przykład pozbędziemy się tej szafki!
Yy, wnioskuję o...
O co? O pytanie do widzów. Widzowie, czego się pozbywamy, no?
Ja wiem! Wiem, czego się pozbędziemy. Ściany do sąsiada. Na pewno nie pogardzi i nam odda jeden pokój. sto procent.
Na pewno, sto procent.
Ale jeśli mam być szczera, no ten brylok średnio jest wykonany.
Słabo, bardzo słabo.
Tu widać właśnie wszystkie te druczki, nie wiem jak to nazwać, te takie rynienki. Bardzo ładny jest oczywiście bryloczek, ale to najważniejsze jest to, co jest tutaj. Od tej strony ładne, ale liczę się z tej, więc temu daję takie dwa na dziesięć, bo z daleka wygląda fajnie, ale z bliska niekoniecznie.
Kurwa, na kocie leżonko!
Ja tam na żadne sadzia boisko kociakowe się nie godziłam. Ja tu jestem jedynym leniwym kotem.
Miziamy, miziamy, kotka, tak, tak, tak. Słodki kotełek, taki słodki kotełek, o matko.
Czekaj, czekaj. Łapki te. Rzucam ci baby w sadzie. To będzie dla ciebie partner?
Ocena. Ocena, jak się podoba?
Jak? Jak oceniasz?
Hmm?
dziewięć na dziesięć, to nie? Ładny tej baby. Mm. Też jest kotem. Przybij kocią stopę. Ej, podoba jej się! Ja tu widzę romans. Chcesz romansa? Mogę ci jeszcze go rzucić.
Ach, ta pipi.
Przed chwilą Łukasz chciał jej to zabrać, to tak złapała tą łapką. <laughs> Mega cute. Dobra, to jest rzecz, która się nada do jadalni.
Widzę, że jest dziwna.
Jest to podkładka, chyba trzy podkładki. O, ojej.
O matko, ojeju.
<laughs> Dzień dobry. Tak, trzy podkładki.
Okej, to wygląda jak taka stara torba szmaciana.
To prawda, z takiego ekoplastiku. Nie, e ekomateriału.
Ekoplastik! Nie, z nie, nie mylisz się, nie z eko. To chodzi o to, że jest przerabiane jeszcze raz. Z plastiku co robią.
O, cztery, cztery, tak.
No, jest takie jakby z przetwórstwa.
Tak. Ze starych butelek, o, w ten sposób.
No o, dokładnie tego szukałem.
Patrz, ma na paznokciach swój wzorek. To ładnie odtworzyli. Aczkolwiek, no na pewno trzeba je, wiadomo, uprasować.
A tu ma.
Ma to lusterko, które później zgubiła. Ej, właśnie, nie widziałam na internecie tego lusterka. One wszystkie miały trzy takie.
No bo zgubiła.
Ale one miały.
Zgubiła.
Więc może takie coś znajdę. Jeśli chcecie właśnie kolejny odcinek w ogóle z gadżetów z temu, z K-pop Demon Hunters, koniecznie pod tym filmikiem zostawcie cztery tysiące łapek do góry, żebym wiedziała, że na pewno chcecie jeszcze to zobaczyć.
A jeżeli chcecie, żebyśmy polecieli do Korei i zobaczyli, czy K-pop Demon Hunters naprawdę istnieje, co?
Wow. Mocne.
Tak, bo jak byliśmy ostatnio w Korei, to ich nie było, one nie istniały wtedy, tak.
Tak, wtedy nie istniały. Więc koniecznie, jeśli chcecie, żebyśmy pojechali do Korei, to pod tym filmikiem to z dziesięć tysięcy.
Pisz, nie piszecie Korea, żebyśmy wiedzieli. Nie, no to, to jest mocne.
Nie, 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 nie. Średnio to oceniam.
No, jest takie sobie.
Mm, takie mech, no. Chyba że to farba tak skleiła to wszystko, też jest taka możliwość. No ja oceniam to dwa na dziesięć, bo okej, no może...
Nie, no czwóreczka. No czwóreczka na pewno, bez przesady.
No może jakoś z daleka by wyglądało, ale z bliska nie robi roboty.
Pytanie, jak się kolory spierają w pralce.
To prawda, na pewno to przetestuję, rozłożymy to w kuchni i zobaczymy. Przecież takiego wielkiego stołu nie mam na cztery, ale to też fajne.
Ciekawe, jak ubrudzisz twarz, to czy potem będzie takie plamy, wiesz, wiecie o co chodzi.
Taka krosta na środku czoła, być może.
Tak.
I ostatnie, ale miejmy nadzieję, nie najgorsze.
Skąd ci się wziął ten tekst?
Nie mam pojęcia.
Okej, dobra. To nie jest najgo...
Słuchaj, mam nadzieję... Nie.
Daj mi, daj, daj mi to.
Chociaż czy my to otwieraliśmy? A może my to otwieraliśmy już najpierw?
Nie otwieraliśmy tego.
Wcześniej.
Nie ma szans.
Wiem, że naszykowałam to wtedy, żeby zrobić k-popowe święta i miałam to przemalować. Ej, może my to otwieraliśmy?
Ja dmuchałem taki balon.
No właśnie, ten dmuchaliśmy. Ale to dlatego, że nie dmuchaliśmy wszystkich. Dlatego jakoś tak pomyliłam. O, ten będzie dobry.
No, spoko jest.
O, fajne, podoba mi się, inspirowane nimi.
No jest okej. O, ale fajne, bo to jest na przykład biało-fioletowe, a tu jest y, kolorowe.
Ten dmuchaliśmy, tak, na wcześniejszym odcinku to oceniałam.
No.
No dobra.
Walka na balony.
Ja się zawsze bałam balonów, bo bałam się, że mi wystrzelą podczas... Nie rób mi tego, przestań! A to mój! <laughs> Uwaga widzowie, was! Was miało być. No dobra, nie wyszło mi.
Tak, muffinka w tam, tak.
Dobra, pora wybrać ulubieńca tego odcinka. Jeśli mam być szczera, to chyba ta piżama najbardziej mi się przyda i do odcinków, i do może jakiejś k-popowej imprezki piżama party. No co prawda trochę się człowiek w niej poci, ale dla k-popowej imprezki wszystko. Także ja wybieram piżamę, a ty, Kitek?
Kocie te, piny.
<gasps> Breloczki.
Nie piny, breloczki, no.
Ej, masz rację. A wy widzowie napiszcie swojego ulubieńca w komentarzu. Z chęcią je wszystkie te dzisiaj poczytam. A my słodziaki widzimy się na tym k-popowym odcinku, bo nie ma co kończyć z K-pop Demon Hunters! Ła!